Dzień dobry, robaczki kochane. Witamy się z Nadgarów. Mamy dzisiaj dzień wolny od pracy, słuchajcie. Jadę na paznokcie na dwunastą. I na śniadanie robimy sobie jajecznicę, takie czyszczenie lodówki, ale nie, mamy początek tygodnia. Tylko chodzi o to, że miałam kilka rzeczy ponapoczynanych. No i nie chciałam, żeby się zepsuły, więc upiekę sobie bułkę w piekarniku, zrobię jajecznicę yy, z pieczarkami. I miałam nawet nie pół pomidora, więc też go właśnie skrajam. I trzy plastry szynki. Także wrzucamy. Zdaję sobie sprawę z tego, że widzimy się w tym samym vlogu kolejnego dnia. To jest już chyba trzeci dzień z rzędu. Ale słuchajcie, ja wróciłam wczoraj z pracy i mnie tak zmogło, że ja już miałam w nosie, odgrzałam pomidorową. Obejrzeliśmy pierwszą miłość i mnie się oczy zamknęły. No i obudziłam się, to było, ja wiem, za dwadzieścia dziewiąta? To żeśmy oglądali na Polsacie Jakiś film. Napiszę wam tutaj y, na dole, bo nie pamiętam. Y, to było o kobiecie, która była prezydentem, startowała w wyborach i tak dalej. I obejrzeliśmy to, Tadeusz poszedł spać, a ja siedziałam, słuchajcie. No bo ja już swoją godzinę przespałam i tak to zawsze bywa, że jeżeli ja się położę, jeżeli ja się położę za wcześnie, no to już potem jest kaplica. I słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. Uuu, jak widzieliście, jak widzieliście, mamy... Co jest z tym fajfusem? Herbatę sobie zrobiłam. I słuchajcie, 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 co ja z tym słuchajcie? Ja się muszę w ogóle tego oduczyć. No i jak widzieliście, su... no. Jak widzieliście, ee, rano sypał śnieg. Śnieg leży, jest zimno. Chciałam tu okno otworzyć, ale poszłam, otworzyłam w sypialni, pootwierałam drzwi, bo jest normalnie masakrycznie zimno. I jak widzieliście w ostatnim, chyba w tym filmie nawet, kupiłam ostatnio tą, tą śliwę wiśniową i muszę ją zanieść do szopy. Poczekamy, aż ten cały pierdzielnik y, z tą pogodą minie i wsadzimy ją w ziemię, zobaczymy, czy się przyjmie. O, sobie tutaj przemieszam. Wszystko jest na masełku smażone. I z takich planów na dzisiaj, na obiad będzie zapiekanka z makaronem, mam piersi z kurczaka rozmrożone, mam warzywa, ugotuję makaron, a sosem zaleję jak wrócimy, bo wracam z Tadeuszem dzisiaj, no bo jadę na paznokcie. Na prawy brzeg. I teraz tak. Dobra, bułka w piekarniku. Czekajcie, ja sobie tylko tutaj tak, wiecie, po mojemu i się zaraz będziemy na spokojnie sobie rozmawiać. Bo ja nie lubię, jak jest... Y, jak blat jest brudny i ja nie mam przestrzeni, no to już jest niedobrze. To już jest źle. I tak, paznokcie mamy, ale wcześniej naszykuję właśnie ten obiad i wstawię sobie pranie, bo widzieliście, że ściągnęłam y, pościel i mamy pusty kosz.
Więc dobrze byłoby to utrzymać. Odwiozłam Tadzika dzisiaj, odwiozłam Szymona. I powiem wam, jest mi trochę głupio. Bo jak ja pracuję, to ja zapominam o was na Instagramie. Naprawdę. Powiem wam, że jest mnie tam ostatnio bardzo mało, ale odkąd wróciłam do pracy, no to tak wiecie, no życie codzienne. My wracamy, jest szesnasta, siedemnasta. Moment, wysmarkam nosa. Lepiej. Yy, wiecie, my wracamy szesnasta, siedemnasta do domu. Trzeba odgrzać obiad. Potem chwilę posiedzieć z młodym, albo pograć, albo coś porobić. I tak na dobrą sprawę mamy wieczór. Więc yy, wolę ten czas poświęcić wam tutaj na YouTubie, nagrać coś, zmontować. Dlatego przepraszam, jest mnie tam po prostu mniej. I będziemy mieli dzisiaj chwilę, więc może zejdziemy sobie do Action. Bo dalej w dalszym ciągu yy, poluję na te turbany na głowę. Na te turbany, bo mam ręcznik. I w dalszym ciągu poluję na rękawice do, jak się prostuje i lokówkuje, nie. Jak się kręci włosy na lokówkę, no to ja mam krótkie włosy, więc zawsze mam je poparzone, więc muszę kupić sobie taką rękawicę i dzisiaj chyba sobie, słuchajcie, zrobię taki zarąbisty makijaż, dokleję sobie rzęsy, które dostałam od jednej z Was w paczce i zrobimy sobie taki lepszejszy makijaż, taki mocniejszy. Dajcie mi znać w ogóle, a propos, dajcie mi znać, czy chcielibyście w filmach, w których jestem umalowana, albo ogólnie w filmach wszystkich, wpisywać w opisie, yy, zamieszczać w opisie produkty, których danego dnia użyłam, typu zapach, krem do twarzy, yy, paletkę do oczu, bo ostatnio były pytania właśnie, jaki mam, yy, jakie mam cienie na oczach, bo makijaż jest super i powiem wam, że sama siedziałam, się zastanawiałam i fajnie byłoby tak na bieżąco yy, wstawiać wam w opisie, ale dajcie znać, czy ktoś w ogóle te opisy czyta. Jak tak chłopaków sobie, słuchajcie, porozwoziłam, no to wleciał na kanał, już z samego rana widziałam, jak tylko oczy otworzyłam, bo ja mam tak, że może to jest w ogóle niedobre, powinnam to wyłączać, bo ja mam Wi-Fi całą noc włączone i... I co?
I jak rano się obudziłam, to widziałam, że u Marty na kanał wleciał już film, ale stwierdziłam sobie, że wrócę do domu, zrobię sobie śniadanie, yy, zrobię sobie herbatę, bo śniadanie to robię sobie teraz i zaraz będę oglądać Monię. I wróciłam, słuchajcie, zrobiłam sobie herbatę, wróciłam do łóżka i normalnie, dziewczyno, ty mi tak zrobiłaś humor. Mianowicie ona opowiadała tam o pewnym panu, sytuacji ze sklepu i sytuacji z parkingu. Jak była na zakupach. Ja wam podlinkuję ten film e, do Marty, nie będę spoilerować, ale e, hasło typu gościa e, zajrzyj se pani w... To normalnie wymiotło wszystko. Ja miałam taki atak śmiechu, słuchajcie. To mi tak zrobiło dzień, o, jak zwykle, jak Julka nie dosypie soli, no to nie ma. E, dajcie znać, czy u was też tak jest, bo e, o, ja mam tutaj takie flakoniki. Ja ich używam, stawiam na stół i tak dalej, ale jak ja ich nie uzupełnię, no to potem ciężko. To samo jest z tym, no ale w sumie chciałaś, babo, to się uzupełniaj, nie? Coś powiem wam, że jakaś taka smarkacza się czuje. Ale ja po umyciu głowy zawsze tak mam, także... Dzisiaj planuję nakręcić sobie właśnie włosy, planuję zrobić sobie makijaż. Jadę do Kamilki na pazurki. Link też macie, znaczy link, dane macie też w opisie, jeżeli ktoś jest ze Szczecina, a wiem, że jest was tutaj troszkę. No to jeżeli byście chciały skorzystać, to ja Kamilkę bardzo polecam. I, i tak słuchajcie, no powiem wam, że wczoraj wróciłam z pracy, to zasnęłam, ale też powiem wam, niby słońce było, a tak pizgało, że to jest masakra. No i standardowo do jajecznicy. Tu już jest końcówka, muszę kupić kolejne opakowanie. Yy, powiem wam, że pcham to do wszystkiego, tak jak niektórzy pchają yy, prażoną cebulkę i w ogóle, i w ogóle. Już nie ma nic. Czy my coś jeszcze byśmy dzisiaj tutaj chcieli dodać? Chyba nie. Chyba nic takiego nie ma. O, mam też sól czosnkową, w ogóle taką najzwyklejszą z Kauflandu. Też jest bardzo fajna. W sumie możemy sobie troszeczkę jej dodać. To już wtedy soli nie będę dawała, dam tylko pieprzu. Bardzo fajna. No i damy trochę pieprzu. Voila!
No ja mam sobie tutaj to wszystko w misce i sobie to roztrzepię, wrzucę potem na patelnię i będzie gotowe. Ale chciałam tutaj z wami chwilę pogadać, więc dlatego robię to w ten sposób, a nie od razu na patelnię, bo z reguły zawsze to wrzucam na patelnię i gotowe. Schowam sobie masło. Czekam, aż się zrobi ciepło, niech ta wiosna przychodzi, mąszynka jest tapeta do położenia na całą tą ścianę. Wiecie, my jak żeśmy się wprowadzili, to żeśmy zrobili to centralne, zrobiliśmy sypialnię, kuchnię yy, i łazienkę jako tako. Meble też w łazience mamy do odmalowania i do zrobienia. Yy, zamówiliśmy, yy, co my żeśmy zamówili? Zamówiliśmy lustro u szklarza. A sytuacja jest taka, że któregoś razu, jak żeśmy tak jeździli z Tadeuszem do Leroy i do Castoramy, no to powiedziałam mu, że no dobrze by było, jakby w końcu to lustro tam zawisło w tej łazience. I jak on zobaczył cenę tych luster, to się chłop kreatywny zrobił. Naprawdę, yy, stwierdził, że on ma listwy, jak to przemalujemy, będzie pasowało pod te szafki, które mamy tam, które też będę malowała, ale niech się tylko zrobi ciepło i wtedy Tadeusz tylko dorobi blat po całości, zakryje nam też pralkę i łazienka praktycznie w sumie będzie skończona. Nie stawiam na jakiś nie wiadomo jaki poziom y, wykończenia, ponieważ y, to ma być łazienka zrobiona po prostu tańszym kosztem, także, także tak. Mm. I łazienka by była zrobiona. Tutaj mamy do wymiany też albo drzwi, albo do wymiany, albo do pomalowania. I korytarz nam został, ale czy ten korytarz będziemy ruszać, to nie wiem. Także mówię wam, no mamy zrobioną kuchnię. A! I u młodego trzeba położyć tapetę. Może upoluję jakieś ładne meble do niego, to też by się wymieniło. I byłoby fajnie. A tak a propos, to mamy godzinę ósmą jedenaście i powiem wam, że przestało wiać. <clears throat> Jakby ktoś chciał skomentować, że Gienek i Zenek są oddzielnie, nie są złączeni cyckonoszem, to tak, ponieważ ja w domu y, raczej nie chodzę. Raczej, wiecie, wchodzę z pracy, pyk, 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 ich nie ma. I wiem, że dużo z was też tak robi. Ja po domu po prostu nie muszę, więc nie noszę. Co dzisiaj zamierzam ubrać? Dostałam ostatnio w prezencie taką, słuchajcie, jeanso-, jeansową kieckę. Zajebista jest. Normalnie tak mi się podoba. I chciałam ją dzisiaj założyć i na to bez rękawnik. Ale ta pogoda jest taka straszna. Tak zimno, może się ochłodzi. W tym momencie mamy pięć, cztery przecinek trzy stopnia na dworzu. Także może się zrobi pogoda. Czekam na to, bo tak jak mówię, mam Tak jak mówię, mam plany. Bardzo mi zależy właśnie, żeby te meble w łazience zrobić. Żeby temat był po prostu zakończony. No i słuchajcie, a propos tego lustra, chłop się zrobił kreatywny. Znalazł jakieś drewienka już z tymi takimi specjalnymi rowkami na lustro. My mieliśmy lustro. Próbował przyciąć tą specjalną, yy, tym specjalnym nożem i tak dalej. Z jednej strony, z drugiej, ale z trzeciej już pękło, także lipa. No i żeśmy zamówili, więc jak tylko przyjdzie, to powstanie też lustro, więc będzie też więcej filmów z... Będzie więcej filmów z łazienki. Planuję sobie jeszcze jakiś uchwyt tam kupić. Widziałam u, u Beatki na kanale właśnie, że ona ma do lustra statyw przyczepiony po prostu. Ja się zastanawiałam, jak ona to robi. A ja będę też kombinowała, żeby coś tam było. Chciałabym jeszcze, żeby był uchwyt na suszarkę, bo w tym momencie, jak widzieliście, to mam ją w, mam ją w szufladzie w sypialni. Tak stoję, mieszam. Gadam do was o dupie Marynie, ale ja wiem, że wy tak lubicie. <coughs> No i co, już się zaczynają, słuchajcie, zakupy takie w sumie świąteczne. Powiedzcie mi, jak to jest u was z prezentami na zajączka? U nas to zawsze było symbolicznie słodycze, jakiś mały drobiazg. Większe prezenty dawało się na Mikołaja. I w tym roku też taką małe, małą paczuszkę zamierzam zrobić, nie zamierzam świrować. Wylewam moje jajka na patelnię. Voila! Zaraz będzie jedzone. Jajka już w sumie też mogę schować. Uwielbiam mieć czyste blaty, naprawdę, jak Boga kocham, uwielbiam mieć czyste blaty. W dalszym ciągu chciałabym wymienić lodówkę. Tu w ogóle też miało być zabudowana część i jak to się mówi? Zrobić cargo, zabudować ją po prostu do samego sufitu, ale był ostatnio pomysł, żeby zrobić wejście i Szymonowi zabrać po prostu tą część tutaj, jak się kończą drzwi i zrobić, słuchaj, spiżarkę, wstawić tam do środka właśnie e, lodówkę, zrobić półki po długości takie dwie i słuchajcie, wszystko by weszło. Toster, mikser, blender, wszystko, co byście chcieli, garki, nie garki i ja tu po prostu miałabym więcej przestrzeni, byłoby to tak, wiecie, porozkładane. I powiem wam, że no bardzo bym chciała, żeby takie coś było. No bo w sumie Szymek jest sam, nie potrzebuje takiego dużego pokoju. Ale co będzie, jak będzie, to się okaże. Ale wcześniej pierwotnie był plan, żeby właśnie tutaj Żeby właśnie tutaj, jak jest ten, pociągnąć do samego sufitu, zabudować yy, lodówkę, porobić szafki i właśnie to, co by było w spiżarki, w spiżarce, to byłoby właśnie tutaj. I też był taki plan na ten rok, ale czy wyjdzie, zobaczymy. No ja potrzebuję tu po prostu przestrzeni, bo ja mam mało szafek. No na dole ja mam mało, mało mam szafek po prostu, jak to każda kobieta mówi, mało mam szafek, ale ogólnie kuchnia mi się bardzo podoba. Tu bym jeszcze przyczep-, tu jest jeszcze do przywieszenia, słuchajcie, zegar. O Jezus, ja go mam, słuchajcie. Zaraz wam powiem, tylko przemieszam jajecznicę. Tej jajecznicy tak dla wojska wyszło. Słuchajcie, powiem wam, że tak. Tu jest pół roku, tam był rok, dwa lata. Ten zegar mi służył bardzo długo.
Czyli łącznie trzy lata.
Ja wam tutaj wstawię gdzieś może zdjęcie, jak to ogólnie wygląda. Jak znajdę z tych poprzednich moich, yy, z tej mojej poprzedniej kuchni, bo też wisiał właśnie w kuchni. I on miał, słuchajcie, deficyt, bo mu wymieniali baterię, on spadł. I trzeba było y, kupić kolejną tą tarczę, gdzie są wskazówki. Udało mi się dosztukować, także mamy. No i tutaj właśnie docelowo miał być jeszcze zegar. I tu mi się marzą jeszcze, słuchajcie, dwie półki, bo ta ściana jest pusta. Ja wam pokażę. Poszukuję pokrowców na krzesła, także to jeszcze chwila. No i zobaczcie, mamy skrzydło kwiata i do samego sufitu mamy pustą ścianę. No. I fajnie by było tutaj jeszcze zawiesić dwie półki. Ale słuchajcie, jak ja słyszę, że nie, bo się nie da, to się zastanawiam, czy sama nie wziąć tej wkrętarki i nie, nie wbić tych kołków i przywiesić półki. Co prawda nie mam żadnej półki upatrzonej. Tak jak w sypialni mam nad biurkiem, tak wiecie, e, po skosach, mm, to te półki były po prostu dobierane do tych mebli, które też kupowałam cztery lata temu. E, I ja nie wiedziałam w ogóle, że one ze mną tutaj przy, przy, przywędrują, także półki się sprawdzają super, ale przy montowaniu ich to była masakra. Tak samo przywieszenie tej kuchni to też był jeden wielki problem. Powiem wam, że aby tylko dokończyć to, co trzeba wyremontować i nigdy więcej. Bo naprawdę ruszysz jedno, sypie się pięć innych kolejnych rzeczy. Dobra, gadam, gadam, gadam. Yy, to tak by było chyba na tyle. Dzisiaj podlejemy sobie też na pewno kwiaty, ale to zobaczycie w kolejnym vlogu. Teraz wam pokażę, jak wyszła moja jajecznica i ja się będę z wami żegnać. No i dobra, śniadanie jest gotowe. Prezentuje się w ten sposób. O, prześwietlone. Mamy tutaj trzy kromeczki czosnkowej, jajecznicę z pieczarkami, z pomidorem i trochę odrobiny szynki, przyprawy widzieliście. I dodam wam tylko, że jak zjem to, to pewnie kolejny posiłek zjem dopiero z Tadeuszem, jak wrócimy. <clears throat> <coughs> Ja tym gadatliwym akcentem, słuchajcie, żegnam się z wami dzisiaj. Cieszę się, że jesteście, komentujecie, nie zostawiłeś subskrypcji. Zapraszam cię i słuchajcie, widzimy się w kolejnym filmie. Zostawcie w komentarzu ślad po sobie. Miłego dnia wam życzę. Pa, pa!